Czwarty poniedziałek miesiąca jest dniem modlitwy w intencji dzieci i młodzieży. Dzieci, szczególnie dzieci, dlatego że młodzież to taki termin bliżej nieokreślony, niedoprecyzowany. Natomiast dziecko to wiadomo, że mamy do czynienia z owocem żywota ojca i matki. I bez względu na to, ile to dziecko ma lat, w odniesieniu do tych dwojga ludzi zawsze pozostanie dzieckiem. Nawet jeżeli jest młodzieńcem, dorosłym człowiekiem, starcem, to dla swoich rodziców w relacji do tych dwojki osób zawsze jest dziecko i matka i ojciec ma prawo zawsze powiedzieć pod adresem, no mój Boże, takiego albo innego gałgana albo gamonia, tyś jest mój syn umiłowany, tyś jest moja córka umiłowana, w której mam upodobanie. Tak po prostu jest. I czwarty, czwarty poniedziałek miesiąca jest dniem modlitwy właśnie w intencji dzieci. O co? No właśnie o to, żeby się nie zatraciły, czyli żeby nie zeszły do poziomu dzieci marnotrawnych. To znaczy jakich? No takich, którzy zużywają swoje życie na marne. Marne. Nawet nie na złe, na marne, taka miernota. Szkoda, że w naszym systemie edukacyjnym wyleciała w powietrze tego typu ocena mierna. Ona była bardzo adekwatna. Mierne to mierne, to takie no ladaco, to takie byle co. To bardzo dobrze oddawało, bo jednocześnie ta ocena no trochę, mój Boże, no mobilizowała do tego, winna bynajmniej, żeby obudzić w człowieku zdrową ambi- ambicję, żeby no co, no nie marnować tego, cośmy otrzymali już. Poza tym, no każdy z nas jest dzieckiem również. Nawet naszych rodziców, jeżeli fizycznie już nie ma na tym świecie, to wcale się nie, nie skończył okres odpowiedzialności ich za nas, a jednocześnie w drugą stronę również to działa. No i najważniejsza informacja to jest tak zwane dzieciństwo Boże, bo główną przyczyną, pierwszą przyczyną naszego istnienia jest ten, który jest w niebie.
A więc ten dzień, kiedy zaczynamy spoglądać w kierunku Boga, myśląc o tych, którzy zostali nam dani, powierzeni, którym, których życie, którzy zostali wzbudzeni również dzięki naszą posługę, dlatego no, stajemy przed Bogiem w duchu, poczuciu odpowiedzialności za nich, no właśnie, żeby ich życie zużywane przez nich nie było zużywane na marne. A szczególnie, żeby nie musieli zejść do tego poziomu syna marnotrawnego, który z głodu zaczyna podkradać jedzenie wieprzom z koryta. To bardzo wymowny obraz i on wcale nie jest obcy takim ludzkim doświadczeniom. Bo to, że człowiek jest głodny, że odczuwa głód, to jest taka, mój Boże, prawidłowość czysto, czysto przyrodzona. Jeżeli nie ma odwagi albo siły sięgnąć, no właśnie, do źródła życiodajnego pokarmu, jakim jest nauka Boga, Ewangelia, komunia świętych, no to ze wstydu, żeby nie sięgnąć po życiodajny pokarm, sięga, no właśnie, i podkrada żywność wieprzom. Tym samym no, staje się tym, co je, czyli schodzi do poziomu wieprza. I to jest taki obraz, który wcale no, nie jest jakąś bajką, ale możemy go niejednokrotnie dotknąć. Myśl taka dobija się we mnie, dlatego że, no, mój Boże, to są pewne obrazy rzeczywistości, które widzimy, że jednym z pierwszych narzędzi, które rodzice dają swoim dzieciom, tak, to jest telefon. I motywowane to jest bardzo szlachetnie, no, po to, żebyśmy mieli kontakt ze sobą, żeby mieć z dzieckiem komunikację, kontakt. No ale trzeba poddać pewnej analizie to, co no, staje się faktem, czyli rzeczywistością, że zamiast no właśnie posiadania kontaktu, ta odległość między dzieckiem a rodzicem staje się coraz większa. I dzięki temu urządzeniu zrywa się kontakt.
Dlaczego? I tu pojawia się przypowieść o siewcy, o kąkolu. O siewcy, który zasiał czyste, no, czystą pszenicę, czyste ziarno. Ale patrzy, kiedy wszystko wzeszło, że między pszenicą pojawił się i kąkol. Dlaczego? No bo w nocy przyszedł zły i posiał kąkolu. To właśnie świat współczesnych narzędzi komunikacyjnych, które nie tylko przez sługi Boga są używane, no ale również przez złego, który no właśnie również bardzo często właśnie nocą przychodzi do naszych pociech. Po co? No żeby między Boży zasiew rzucić również ziarno fałszu kąkolu. To powoduje, że no właśnie to, co miało być źródłem jedności komunikacji, żebyśmy mieli kontakt, powoduje to, że ten kontakt się zrywa. Natomiast Bogu dzięki wiemy o tym, bo przecież żyjemy prawdami danymi nam przez Boga, że jest no właśnie taka komunia, jedność świętych. Communio sanctorum, to bardzo ładnie brzmi, komunia świętych. Coś, co jest darem Boga, co wytwarza między nami, no właśnie taką niewidzialną dla oczu, ale jednak komunikację. I tak długo, póki człowiek jest temu wierny, to jest to komunikacja, jedność nie do rozerwania. Nigdy nie zrywa się zasięg między Bogiem a człowiekiem, a człowiekiem a Bogiem. Tak długo, póki trwamy w jedności, w tej komunii jedności świętych. I dlatego ten dzień, czwarty poniedziałek każdego miesiąca jest tak niezmiernie ważny. No właśnie po co? Żeby, no to tak brzydko brzmi, nie lubię tego powiedzenia, doładować cokolwiek w pociechach, ale to jest przedziwna ekonomia zbawienia, że człowiek, małe dziecko, dostępuje łaski zbawienia, czyli no, dostępuje wejścia w jedność świętych dzięki wierze swoich rodziców, więc dzięki wierze Kościoła. Przedziwna rzecz. Czasami mam jakieś tam wewnętrzne rozterki, czy można dostąpić aktu miłosierdzia od Boga dzięki cudzej wierze. No to, co Bóg mówi, okazuje się, że no tak, dlatego tu jesteśmy. Po co? Żeby zachować nasze dzieci od złego, od tego właśnie nocnego spotkania ze złym, który sieje fałsz między Boży zasiew.